Pięknie jest. Ale jestem szczęśliwy. Można jechać na przegląd. Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak wymienić progi w Seicento. Jakby ktoś chciał mieć ładny samochód, ale miał zardzewiałe progi i sąsiad myślał, że go nie stać na dobre auto, to kupuje progi po pięćdziesiąt siedem złotych za sztukę, wstawia i ja wam zaraz właśnie zapraszam. Od spodu będą przykręcone w ogóle na wkręty, bo tam nie ma do czego spawać. Nigdy nie wkładałem progu, będzie to mój pierwszy raz, więc może przejdźmy do, do rzeczy, przejdźmy. Najpierw trzeba pomalować progi od środka, żeby nie rdzewiały. I ja pomalowałem je najpierw podkładem, a potem jakimś srebrnym sprayem, żeby było dobrze i tanio. Będziemy wstawiać progi chyba dotąd tylko. Tu jakoś, jakoś tak. Tu gdzie jest ta krawędź, to będzie na wkręty. Tu gdzie brakuje całości, to coś dosztukujemy. Gitara będzie. Najpierw trzeba najechać na najazdy. Kurwa. Kurwa. Hej! Jakby tak został. O. O. Dobra, co ja będę pierdolił? Trzeba wyciąć po prostu. Kręcić błotnik? Chyba by wypadało, dobra, odkręcamy błotnik. To teraz uciąć go tu. Tu go uciąć, o. No tak, żeby wchodził pod ten błotnik, nie? Prawie równo z linią. No nie, no równo z linią tniemy. I potem wbijemy młoteczkiem. Kurwa, coś się wymyśli.
Teraz wzdłuż tej krawędzi. Patrz, nic nie przeciąłem. Kurde, luks. Dobra, tu go trzeba najpierw złapać. Co ono tak sra ta spawarka? Nic nie zmieniam, bo jest równo, nic nie dotykam. Ale nie wiedziałem, że tak będzie. No dobra, coś tu się... Trzeba teraz tutaj po tym, po tej krawędzi. Pięknie. Mm. Nie ma co. Fach w ręku. No dobra, trzeba to teraz oszlifować, albo nie, najpierw mm, złapiemy z dołu go tymi wkrętami. Uff. Ten był za wysoko. Pięknie jest. Ale jestem szczęśliwy. Można jechać na przegląd. Żeby wyglądać. Ty, ja to, ja to wykorzystam na pewno. A bo to trzeba na odpierdol, zapomniałem. Na odpierdol wychodzi najlepiej, naprawdę. Nad spawaniem dokładać. A tutaj ten plasticzek jest. Nie ma akumulatora. Tu jest masa, tu jest plus i sobie to idzie ładnie tutaj, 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 tutaj. Do akumulatora. Ja nie będę teraz szlifował tego progu do końca, bo i tam się spuszczał idealnie, żeby było, bo przecież całe to wszystko przed malowaniem się zrobi. O, tak, tak, tak wybrnąłem z tego.
O, przed malowaniem będzie podkład. Będzie gitara. I co? Nie wiem, na jaki kolor go pomaluję. Możecie... Znaczy piszcie w komentarzach. O, piszcie w komentarzach. <laughs> Na jaki kolor pomalować Seicento. Bo ja nie mam koncepcji.